Jesteśmy na uroczystej gali z okazji jubileuszu dziesięciolecia istnienia Stowarzysz- Stowarzyszenia e, Virtualia Art. Proszę powiedzieć, a w pierwszej kolejności przedstawić się, jak pan się nazywa oraz jaką pan e, jednostkę e, naukową reprezentuje na co dzień.
Doktor Marek Oktaba. Mieszkam we Wrocławiu, natomiast działam w Fundacji Instytut Myśli Schumana, to jest z siedzibą w Warszawie. Fundacja, która ma na celu formację, edukację, integrację, również ma ambicje naukowe, jeśli chodzi o interdyscyplinarne badania mające na celu zastosowanie myśli chrześcijańsko-społecznej do spraw praktycznych, gospodarczych, społecznych, politycznych, kulturalnych. I ja dokładnie prowadzę Powszechny Uniwersytet Nauczania Chrześcijańsko-Społecznego. To jest formuła w ramach edukacji ustawicznej dorosłych, gdzie online nasi słuchacze spotykają się w co drugo, co drugie sobotnie przedpołudnie, ale tam właśnie nasi wykładowcy, nasi eksperci wprowadzają w zagadnienia tego właśnie, jak ten świat należy zmieniać, żeby on bardziej był dopasowany do, do tego, co myśl chrześcijańsko-społeczna zawiera, w tym również ideę Roberta Schumana, który jest naszym patronem, patronem naszej fundacji. My jesteśmy, powtarzam, Instytut Myśli Schumana. Schuman jest dzisiaj na drodze do beatyfikacji, jest, jest jakby już dekret o heroiczności jego cnót, czyli pokazuje, że polityka również jest miejscem dla świętości. I tak samo miejscem dla świętości jest biznes, są sprawy społeczne, każde inne. To, że nie wszystko jest tutaj święte, tym bardziej nas zachęca do tego, żeby, żeby rozwikływać, jak to wszystko zmieniać, żeby, żeby to wszystko było bardziej spójne, bardziej zgodne z prawdą, również piękniejsze, również służące dobru wspólnemu. Także po prostu to są sprawy, które wydają się być takie trudne, wymagają podejścia interdyscyplinarnego, ale my spróbujemy właśnie jako ta skromna fundacja tutaj brać się za bary z tymi, z tymi wyzwaniami.
Co by pan chciał życzyć stowarzyszeniu z okazji e, jubileuszu dziesięciolecia e, działalności?
No, jesteśmy fanami tutaj Stowarzyszenia Virtualia Art. Cieszymy się, że to już dziesięć lat i, i wśród naszych działań Naszego instytutu jest również projekt Animatorzy Wizerunków Polski w Europie i tutaj w Virtualia Art są osoby, które są zaangażowane w ten projekt, także jesteśmy w trakcie współpracy. No, życzymy im, żeby, żeby to nadal trwali przy tym kierunku, który obrali, żeby byli tymi prawdziwymi, wspaniałymi animatorami wizerunku Polski w Europie, żeby przyczyniali się do tego, że sama Europa właśnie będzie odszukiwała na nowo swoją tożsamość, będzie wracała do swoich korzeni, nie będzie jedynie tak błąkała się, co dzisiaj troszeczkę obserwujemy, patrząc na nasz stary kontynent.